Co mężczyzna myśli o tobie w tej chwili, wieczorem. Rozkład robię wieczorem i zaraz zobaczymy. Zobaczymy, w jakich ty teraz jesteś w energiach. A ty myślisz o mężczyźnie, tęsknisz, widzisz, że między wami nie ma takich zmian. Ty chcesz, żeby on był stabilnym mężczyzną dla ciebie. Nie tylko dlatego, żeby y, prosto kochać go. Masz uczucia do niego naprawdę i w tych energiach jesteś, tak, żeby pomyśleć, porozmawiać z nim, spotkać się, a możliwe i rozmawiałaś z nim, bo widzę, że y, tak jakby pokazuję na razie kart, y, karty, że powinno być takie między wami kontakt. Dobra, jesteś w takich energiach i zobaczymy, co w ten, tej chwili, chwili, chwilę, <laughs> myślę mężczyzna o tobie. Pomyśl o mężczyźnie i zobaczymy, co mężczyzna teraz myśli. A mężczyzna jest przystojny, energiczny, pozytywny. Też on wie, że on taki przystojny, ładne ciało może mieć, dobry, miły, może pokazywać swoje uczucia, umie pokazać swoje uczucia i umie kochać. Też martwię się o tym, aha, że nie ma spotkań, że między wami coś się dzieje też, że aha, nie ma spotkania. Od, między wami tak jakby um, chce się spotkać się, a tutaj od problem w tym spotkaniu, coś tak jakby dzieje się, że ta droga taka zakryta gdzieś. Ale to idą zmiany. E, widzę, że zmiany pójdą bardzo szybkie. Dobra, jakie zmiany? Jakie zmiany ty chcesz? Martwi się mężczyzna, że od nie ma czym spotkania, od ja by chciałby spotkać się. Mężczyzna nie pokazuje swoich uczuć całkiem tutaj. On ma uczucia, ale on pokazuje siebie z takiej strony, że e, jakby on jest mężczyzna, on jest przystojny, zanim kobiety powinny e, oglądać się, można powiedzieć, i jemu powinni kobiety mówić, że e, takie o uczuciach swoich. I on e, w tym i możliwe nie jest szczery w swoich uczuciach, okej.
I on tak mówi, że ja nie powiem jej, że ja chcę spotkać się z nią. I on konkretnie tutaj myśli o tym, żeby spotkać się konkretnie na, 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 na ten, um, tak jakby, żeby razem pobyć w ten, tę noc, można tak powiedzieć. Ale on nie mówi tego i jego to męczy. Mówi, że no czemu ja nie mogę z nią spotkać się, no czemu ja nie mogę jej powiedzieć, że dawaj spotkamy się na, na to same, nie? I tutaj on tak mówi, że no czemu ja nie mogę to powiedzieć, on cię pragnie. Mężczyzna po prostu o tym nie mówi, ale on w głowie cały czas w niego to kręci się i mówi, że jak to mm, tak zrobić, jak to lepiej. I mówi, że, że co to za kobieta, że ja nie mogę, zawsze coś, od między wami teraz taka jakaś um, sytuacja, że od y, spotkania jakoby miało być, ale ono jakoby zerwało się, tak jakby nie udało się to spotkanie, ale miało być to spotkanie. I co się wydarzyło, że jakoś tak straciliście możliwy kontakt, albo po prostu on przestał mówić, nie, jakoś mężczyzna i on cały czas tak w tej głowie kręcę, że ja jakoś muszę jej powiedzieć o tym. Dobra. Co jeszcze ty myślisz? A, zazdrosny. Mówi, że ja nie, nie wiem, jak jej napisać. Od jak jej napisać. On męczy się przez to, że on nie może do ciebie napisać. Raz, że ty jesteś na odległość. I on rozumie, że ty też masz uczucia do niego. On to wszystko wie. Zazdrosny bardzo. Czeka na to, żeby... A na co ty czekasz? Na rozmowę. I rozmowa będzie taka i poważna, i flirtowna, i miłosna. To mężczyzna, tak jakby powrót mężczyzny, którego ty znasz. To idzie mężczyzna, o którym ty myślisz, na pewno. I on rozumie, że już nie ma na co czekać. Ja muszę z nią porozmawiać. Tu pokazuje się też, że problem jest z tym, że odległość i mówię, że kontakt przez internet i ja nie chcę do niej pisać pierwszej. I on mówi, że jeśli ja jej napiszę pierwszy, to ona zrozumie, że ona mi bardzo podoba się i on to rozumie i dlatego on tak czeka, żeby ty jemu napisałaś. I że y, chociaż rozumiesz, że ty możesz nie napisać, dlatego że y, hmm, dla ciebie to też nie jest tak prosto. Ty też masz swój charakter, y, chociaż tutaj pokazuje się bardzo miłej, dobrej kobietą, ale tak jak ja widzę, że raz, że na odległość, a po drugie ty też y, już częstkowo Coś przeszłaś w życiu i możliwe też ty czekasz na to, żeby mężczyzna pierwszy pisał. Jakby ty nie będziesz pisała pierwsza. Nie? I mężczyzna o tym myśli, że możliwe to też tak być, ale on, dla niego jakoś ciężko porozmawiać tak na poważnie. On chciałby tak, co słychać, jak tam, a co u ciebie? Takie zwyczajne, zwyczajna, prosta rozmowa, która tak jakby wróci do tego, że zaczniecie kontakt taki normalny i spotkanie. On cały czas o tym myśli, o tym spotkaniu, żeby jednak spotkać się, porozmawiać i żeby to doszło do czegoś większego. E, powiem tutaj, mężczyzna też, nie mówię o swoich uczuciach, to też, ale on obok ciebie e, patrzy też na siebie, że on może być z tobą stabilnym mężczyzną, który może dać tobie pewność, że to nie jest taki um, jakiś kontakt, który dzisiaj będzie, jutro nie. Tu on chce i pokazuje, że on z tobą mógłby stworzyć związek, że ty jesteś dla niego, um, dla związku. Bo nie każdy mężczyzna też widzi w kobiecie, um, która, z której on by chciałby mieć związek, taki poważny. A tu wygląda na to, że chce. Dobra, i tęsknota. Bardzo, cały czas myślę o spotkaniu z tobą. On mówi, że ja nie mogę już doczekać się z nią. Ale upiera się. Ja powiem tak, na razie on yy, blokuje siebie. Dlaczego? No to jakiś czas potrwa jeszcze. On z jednej strony chce, a z drugiej strony sam siebie mm, kontroluje, żeby tobie nie napisać. Ale w środku on już nie wytrzymuje. Yy, myślę, że za niekt... No tutaj taki po szóstce, no to taka, żeby aż szybka karta nie, ale ym, kontakt on ma z tobą jakiś minimalny, ale nie, nie taki, żeby kontaktować się tak normalnie, żeby pisać. Widzę, że tak, albo czasami, albo ma tak czasami emocjonalnie huśtawki, czasem on jest, czasem znika, znowu jest, znowu znika, też może tak być. Ale to mężczyzna nie da rady i na pewno odezwie się, bo on po prostu nie wytrzyma. On już pokazuje, że ja już chcę z nią zobaczyć się na pewno.